Cześć, witam Was na kolejnym monecie. Dawno nie było żadnego filmu, a że niedługo zbliżają się święta, no to myślę, że warto będzie nagrać co nieco i powiedzieć Wam, jakie są plany na dalsze filmy, aczkolwiek będzie kilka filmów, już zebrałem ładnych kilka monet. Jest moneta, którą widzicie, jest to jedno peso srebrne. No tak nie do końca, ale srebrne, bo jest to próba srebra sto i mosiądz dziewięćset, tam jeszcze inne jakieś, ale ogólnie no teoretycznie moneta mosiężna, aczkolwiek waga, waga srebra przewyża cenę mosiądzu, także jest liczona jako moneta srebrna. Średnica trzydzieści cztery i pół milimetra, grubość dwa przecinek trzy grama, milimetra i waga szesnaście gramów. Nakład ponad piętnaście milionów. Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, czwarty, przepraszam. I ta moneta będzie znajdowała się w paczkach, jednej paczce, która będzie wysyłana po świętach. Nie wiem dokładnie kiedy, na razie nie pytajcie, ale na pewno po świętach wejdzie film, w którym będę podawał co i jak. Ogólnie no, jak zawsze, za aktywność, za to wszystko będą nagrody. Plus do monety, nie tylko ta moneta będzie, to także plus do monety będę zakupiłem takie ciekawostki. Są to hellery. Yy, rocznik tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Tu mamy akurat dwudziestkę, dziesiątkę i pięćdziesiątkę. Także to będą takie. Mamy jeszcze sztuk trzy takich, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt. Następne mam, to jest, o tak, tu muszę ułożyć je tu, bo tu mam trochę tego. I tu jak widzicie dwadzieścia hellerów, trzydzieści, pięćdziesiąt i osiemdziesiąt. Także takie to jest, w większości są tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Tu mamy następne. Także trochę tego będzie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taka ciekawostka. Zakupiłem je i stwierdziłem, że są dosyć ciekawe, bo ładnie wyglądają i to wszystko fajnie wygląda tutaj na nich. Te obrazki, ilustracje, jakie tu się znajdują. Macie dziewięćdziesiąt dziewięć hellerów. Są różne miejscowości i tego. I tu są takie już mniej okazałe, ale też ktoś je dostanie. Dalej mam trzy ostatnie hellery, takie, moim zdaniem najładniejsze.
Jak widzieliście, jest dziesięć, dwadzieścia i pięćdziesiąt. I te hellery wszystkie będą w paczkach. Każdy coś dostanie, także nie będzie, że, ni że ktoś czegoś nie dostał. Oczywiście nie będę wybierał, co, co kto dostanie, jak to tam wylosujemy. Po prostu będę wrzucał do, do paczek, później będę adresował, także jakby co, to mówię, wszystko dowiecie się w filmach później. No i będą monety oczywiście też. Monety. Znajdzie się coś dla numizm, y, dla filatelistyków, bo tak powiem, mam o tu jak widzicie dwie paczki znaczków polskich, które tu widzicie, tu są takie. Tu tak możecie sobie poglądowo zobaczyć, co tu jest. Większość znaczków są to P R L, także mam nadzieję, że każdy coś dla siebie znajdzie. A te hellery, mówię, to taki dodatek, ciekawostka do tego wszystkiego. Plus monety będą różne. Będzie ta srebrna moneta, ten un peso i myślę, że znajdę jeszcze jakieś takie malutkie sreberka, żeby każdy tam, może nie każdy, ale te trzy osoby na pewno jakieś sreberko dostaną. Także to by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. I do następnej monety. Cześć!